Cześć, z tej strony Magdalena Łęczycka-Mrzygłód. Jestem psią trenerką, a w dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę, jak bawić się z psem. Zapraszam. Dlaczego warto rozwijać prawidłową zabawę ze swoim psiakiem? Jest tutaj kilka argumentów. Po pierwsze, myślę, że takie najważniejsze to to, że kreujemy fajne emocje, fajną aktywność, którą razem ze swoim psem robimy razem, coś wspólnego. To oczywiście zbliża, to powoduje, że więzi są silniejsze, a mamy też fajny motywator w postaci zabawki, którym możemy psa ponagradzać, którym możemy wzmocnić to, że na przykład przywołanie, przywołujemy go w, na spacerach. Może też być to taka trochę zatyczka ta zabawka, na przykład gdy jest jakaś trudna sytuacja, powiedzmy nawet mamy gości w domu, czy e, mijamy psa lub takie spotkanie gdzieś tam niespodziewane się zdarzy z innymi psami czy psem na zewnątrz i nasz pies jest poddenerwowany, wtedy taka krótka zabawa z nami lub po prostu nawet danie mu tej piły, żeby sobie ją chwilę ponosił, poglamał, może mu po prostu pomóc rozładować nagromadzone napięcie. Więc warto, warto inwestować tą energię w zabawę, żeby faktycznie móc się w różnych warunkach bawić, żeby psiak faktycznie wchodził w tą zabawę bardzo chętnie. I tutaj jakby pierwszy aspekt to jest wybór odpowiedniego przedmiotu. E, widziałam różne już rzeczy, na przykład psiaka, który był chętnie pobudzany, który chętnie wchodził gdzieś tam w zabawę takim szeleszczącym papierkiem. E, widziałam psiaka, który bardzo chętnie biegał torki agility na paletkę od ping-ponga. Więc tutaj naprawdę jakby fajnie jest sprawdzać, testować i szukać takich zabawek, przedmiotów, które nasz psiak będzie, będzie bardzo po prostu chętnie gdzieś tam z nami nosił, szarpał, trochę gdzieś tam rywalizował z nami o te, o te przedmioty. Ale tak standardowo To, co zawsze zalecam, to jest tego typu zabawka, czyli jest miękka, może to być, bo to jest akurat y, owcze futro, może to być futro też oczywiście gdzieś tam z królika, e, jest delikatniejsze, więc dla takich mocniejszych psiaków to pewnie prędzej się urwie, porwie. To też jest zabawka, którą bawimy się wspólnie, bo gdyby pies miał ją tak na co dzień, to po pierwsze bardziej się znudzi, szybciej się znudzi, ale po drugie też po prostu szybciej powyrywa nam to futro i zostanie nam po prostu taka goła zabawka. Więc to jest zabawka, którą bawimy się wspólnie. Nie jest ona do tego, żeby psiak sobie gdzieś ją tam sam nosił po domu. Drugi aspekt jest taki, że ma bungee. Te bungee akurat jest w formie takiego okręgu, ale to, że jest tutaj zamontowane, może być po prostu taka prosta rączka w formie też właśnie takiego amortyzatora. To sprawia, że trochę jakby są te, szarp-, te, te szarpanie jest łagodzone, więc przy tych trochę silniejszych psach, mocniej się szarpiących, nie cierpi tak nasza gdzieś tam tutaj ręka. A i też część psiaków jeszcze chętniej wchodzi właśnie w taką zabawę, gdy, ta, gdy ten amortyzator pracuje. Nie wszystkie to kochają, więc jak znowu trzeba po prostu sprawdzać i szukać fajnych zabawek. E, oprócz futra może to być e, oczywiście na przykład wyprawiona miękka skóra, e, to może być też polar albo mop, dosłownie mop taki, który możemy kupić w sklepie. On jest wtedy miękki, e, cieszy oko, bo są różne kolory. E, I taki mop nawet też e, doczepić lub dać do krawcowej, która nam właśnie taki amortyzator na przykład dłuższy kupi. To też jest fajna opcja, gdzie ta zabawka nie jest tak blisko nas, więc dajemy trochę więcej tej przestrzeni psiakowi, więc jakaś linka, jakieś takie właśnie kawałek smyczy, to możemy też w ten sposób przymocować, tak żeby zabawka nie była tak blisko nas, tylko żeby trochę była dalej. Fajnym też patentem jest używanie y, zabawki zamieszczonej na takim y, gdzieś tam palcacie, bo fajne przy poruszaniu y, ta zabawka nabiera fajnych ruchów. I tu przechodzimy do kolejnej rzeczy, jaką jest nasze angażowanie się w zabawę. Czyli nie stoimy i po prostu sobie tą zabawką tylko ruszamy, ale staramy się zaangażować, ruszyć się, pobiec, rzucić zabawkę, samemu do niej podbiec, pokazać psu, że faktycznie te emocje, te, ta aktywność jest tutaj bardzo bardzo taka fajna i, i to jest nas samych fajnie angażuje, jest wtedy większa szansa, że faktycznie psiak też w to wejdzie. A druga rzecz jest taka, że ja sama jak się bawię z psem, to faktycznie się z nim bawię, czyli lubię to bardzo, więc starajcie się po prostu wczuć w to, podkraść psu zabawkę, uciec, em, wprawić ją w ruch, em, zapiszczeć, e, znowu odbiec. To też powinno Was cieszyć, więc starajcie się odnaleźć w nim, w tym po prostu dla siebie też e, tak zwany fun. Em, Czyli odpowiedni przedmiot jest tutaj tym pierwszym punktem. Drugi punkt to jest aktywa-, aktywacja, angażowanie się, dodanie swoich też emocji, szukanie, e, szukanie po prostu takiej wspólnej faktycznie e, zabawy. E, tutaj od razu powiem, jakich zabawek unikam. E, e, twardych, dużych, e, ciężkich, e, które, e, ja się śmieję, że <laughs> bardziej mo-, mogą, mo-, możemy krzywdę psu zrobić, niż faktycznie w fajny, miękki sposób się e, bawić. Ta zabawka też, em, nie bez przyczyny ma na przykład futro lub po prostu to, że jest miękka, bo przeważnie łatwiej aktywizuje psa e, do zabawy, ponieważ e, musimy zdawać sobie sprawę, że zabawa to jest właśnie to aktywowanie e, takiego myśliwego w naszym psie, e, gdzie on po prostu sobie na tą zabawkę poluje. Więc tutaj ruchy, jakie, e, jakimi próbujemy psa zachęcić do zabawy, powinny właśnie trochę naśladować gdzieś takie, gdzieś takie uciekające w trawie zwierzątko, które przystaje, zaczyna uciekać szybciej i mamy większą wtedy szansę, że faktycznie pies zacznie na to polować. To, co jeszcze jest ważne, żeby ruch, którym tutaj te nasze zwierzątko aktywizujemy, było, ten ruch zawsze był od psa, czyli ta zabawka nie powinna atakować psa, tylko zawsze powinna uciekać od psa. Więc jeśli pies nie zaangażuje się, nie wejdzie w tą zabawę, gdy zabawka od, ucieka od niego, to tym bardziej nie zachęcimy psa takim ruchem do niego. Także tak nie robimy. Kolejny ważny aspekt to jest to, żeby zabawa była krótko, fajnie, intensywnie, żeby nie zmęczyć psa, nie znudzić psa. Także bawimy się krótko i kończymy wtedy, kiedy jeszcze widzimy, że pies chciałby się jeszcze pobawić, ale my właśnie mówimy: o stary, poczekaj na kolejną e, zabawę. W ten sposób gdzieś tam mamy szansę zaostrzyć mu na tą zabawę apetyt. I tutaj od razu powiem, że też nie zostawiam psa z taką frustracją, że zabieram mu po prostu zabawkę, chowam i nic już teraz nie ma, ale staram się wymienić na przykład na gdzieś tam rozrzucane w aktywny sposób też smakołyki, tak żeby jednak nie, nie doprowadzić do tego takiego sfrustrowania się psa i gdzieś tam obskakiwania nas i dawaj, dawaj zabawkę. Więc tutaj wolę po prostu przerzucić psa na jedzenie. Kolejny aspekt to wybierajmy dobry moment do zabawy, to znaczy nie wtedy, kiedy pies właśnie, nie wiem, pobiegł za sarną i wrócił. Oczywiście jeśli kocha zabawę, to zaproponujmy mu to, bo świetnie, że wrócił. Natomiast jeśli jest zmęczony, gdzieś tam bardzo zestresowany, zaangażowany w całkiem inne rzeczy, to mm, i oczywiście możemy zaproponować zabawę, ale jeśli zobaczymy, że w tych warunkach to nie idzie, to zatrzymajmy się w tym i starajmy się wtedy wyszukiwać lepsze momenty, takie bardziej do tego korzystne, że faktycznie mamy większą szansę, że on się w to zaangażuje. Czy to jest jakieś pobudzające wychodzenie na spacer, czy to w ogóle jest właśnie zacisze na razie domu i ogrodu, czy tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, budowanie takiej bazy. Także tu starajcie się wybierać dobry moment. Dla takich niuchaczy dobrym też, dobrą opcją też będzie na przykład zamiast gdzieś tam na trawie, gdzie ten nos może po prostu być ściągany w dół przez zapaszki, wejście na przykład na chodnik albo na jakiś taki beton, betonową powierzchnię i wtedy pies jest trochę bardziej odcięty od tych zapachów z dołu i też może wtedy chcieć lepiej, chętniej wchodzić w tą zabawę. Możemy też przysiąść sobie na początku gdzieś tam na ławeczce, gdzieś tam z boku, w spokojnych warunkach i dać się temu psu trochę na smyczy przy nas ponudzić. I po tych kilku, kilkunastu minutach dopiero mu zaproponować e, zabawę. Taki znudzony, wyspokojony pies też jest większa szansa, że w tą zabawę nam wejdzie. Na pewno w takim razie warto właśnie tych różnych momentów szukać. Jeśli macie jakieś nietypowe zabawki, którymi Wasz pies się bawi, to koniecznie też o tym mi napiszcie, podzielcie się. Z takich różnych jeszcze fajnych zabawek to polecam bonzery, takie miękkie, miękkie, fajne zabawki na, mm, też gdzieś tam możemy podłączyć pod kawałek amortyzatora czy po prostu sznurka. E, oczywiście wszelakie jakieś e, pluszaki, e, miękkie piłki na sznurku, takie piankowe. Można też zaopatrzyć się w różne piszczałki, e, jeśli to nie przekręca naszego psa, jeśli on nie, nie totalnie nie, nie, nie wchodzi w jakieś takie zbyt wysokie emocje, to też możemy e, takich czasem zabawek używać. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!